Hej, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale i zapraszam na zdrapki w kolorze trawy. Mam Paradiso, ekstra linię, mega pensję i jeszcze jedną szansę daję temu portfelowi, który mi jeszcze nic nie dał. Także dajmy mu ostatnią szansę. Ewidentnie mnie ta zdrapka nie lubi. Mamy z numerkiem siódmym. Zobaczmy, jak się dzisiaj spisze. Takich liczb szukamy, a mamy trzydzieści cztery, trzynaście, trzydzieści pięć, czternaście, sześć, dwadzieścia cztery, siedem, siedemnaście oboczek, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia brak, trzydzieści dwa brak, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści nie ma, dwanaście i trzydzieści jeden. O, na sam koniec jest wygrana pięć złotych. Już chciałam powiedzieć, że ta zdrapka do kitu, no ale zdrapka mi nie chciała do tego dopuścić, no więc jest pięć złotych. Cała fortuna. No to teraz mega pensja z numerkiem czwartym. Szukamy siedemnaście, sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa i czterdzieści jeden. A mamy czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, osiem, napis dwadzieścia cztery, dwa, siedem, czterdzieści, trzydzieści pięć, jedenaście, pięć, czternaście. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. A na razie tutaj wygranych brak. Została jedna liczba i której też nie mamy i kontrolne są różne. Ta zdrapka jest pusta. Tu mam Paradiso, jak widzicie zdrapałam przez przypadek kontrolne, jest to stare Paradiso jeszcze. Gapa ze mnie straszna, no ale ośmiornica i rozgwiazda. Widząc, że tu jest wygrana, zamalowałam, bo szkoda by było Paradiso nie pokazać, bo bardzo rzadko daje mi wygraną. Lody latarnia. Na szczęście nie pamiętam, jaka tam jest wygrana.
Kolejne symbole to chmura i kapelusz. Napój i bluzka. No tu były lody, lody były. Napój, napój, napój. Bluzka, wszystko się przede mną schowało. Ale na pewno wszystko musi być. No, tu jest bluzka. Shorty i mewa. Kolejne symbole to deska i płetwy. Dobra, to o, tu płetwy. Kolejne to kostka, kotwica i żółw, bo już mi się trzy zdrapały. Kostka, kotwica i żółw. Ok. Kolejne słońce i serce. Tu mamy dwadzieścia złotych, czyli jest dobrze. Wiadro i termometr. I ostatni symbol to motyl. Kostka tu była. Jeszcze sobie sprawdzę. O, jeszcze motyl był dziesięć złotych, czyli mamy trzydzieści. Jeden. O, patrzcie, idzie zdrapać. Dobra, kontrolne F. Wychodzi na to, że trzydzieści złotych. Super. To już mamy trzydzieści pięć. No i mam ekstra linię z numerkiem dwudziestym piątym w kolorze zielonym. Tu się nie utworzyła linia, ale jeszcze wszystko przed nami. Rower i dzwon.
Kolejne symbole to balony i krab. Ok, kolejne to podkowa i czapka. Podkowa jest. Czapka jest. Czyli już wyjdziemy na zero. Nawet jak tu nic nie wpadnie. Także myślę, nie jest źle. Portfel i sakwa. O, tu balony. Motyl i sakwa. Widzicie, co ja mówię? Motyl i sakwa. Czapka była. Rower też. Kolejne symbole to lody i klucz. Klucz jest i ostatnie dwa symbole to okulary i korona. Czyżby była linia? Dzwon był. Kości były. Arbuz był. Motylek, e, biedronka była. Korona była. No patrzcie, tego się nie spodziewałam. dziesięć złotych. Teraz pytanie, czy tak jest, czy coś zgubiłam. O, ale już widzę, że jeszcze zgubiłam gwiazdkę. Przypadkiem mi się uchyliła jedna kontrolna. I teraz mi się zgadza, patrzcie. trzy razy D. Mamy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć złotych na wydane trzydzieści pięć, więc myślę, że jest fajnie. Do następnego razu, pa.